Dzień dobry, proszę usiąść. Państwo u mnie pierwszy raz, prawda?
Tak.
Ile lat po ślubie?
Siedem i pół.
Dobrze. Więc słucham.
To może ja zacznę. Chodzi o to, że ja chciałam, żebyśmy tutaj przyszli, ponieważ uważam, że nad małżeństwem należy pracować.
Bardzo słusznie.
No właśnie. A ja uważam, że w naszym małżeństwie nie dzieje się najlepiej. Po prostu nie czuję się ani szczęśliwa, ani potrzebna, częściej odtrącona, samotna, nieusatysfakcjonowana i co najgorsze, zdradzana.
Rozumiem. A pan?
A ja się czuję okej.
Czyli problem leży po pani stronie.
No, chyba nie do końca.
No, z tego co słyszę, pani mąż na nic się nie skarży. Pani natomiast powiedziała, że czuje się, cytuję, niepotrzebna, nieszczęśliwa, odtrącona, samotna, nieusatysfakcjonowana i zdradzana. Sporo negatywnych komunikatów, nie uważa pani?
No tak, tylko że...
Tylko że taka nieusatysfakcjonowana kobieta jest ogromnym, powtarzam, ogromnym obciążeniem dla mężczyzny i dla jego ego. Dla ego, które powinno być pielęgnowane i chronione jak rzadki kwiat. Chroni pani ego swojego męża jak rzadki kwiat? Musi być panu chwilami bardzo ciężko.
Czasem.
Rozumiem.
Wie pan, faktycznie zdałem sobie sprawę, że moje ego już dawno nie było pielęgnowane jak rzadki kwiat. Moja żona, muszę to powiedzieć głośno, czepia się mnie o najmniejsze drobiazgi. Że nie wyrzuciłem śmieci, że wychodzę na piwo z kolegami, że sypiam z innymi. Tak jakby zupełnie zapomniała, że przed ślubem obiecaliśmy sobie, że dalej będziemy mogli rozwijać swoje zainteresowania.
I co pani na to?
Ja po prostu chciałabym, żebyśmy razem z mężem spędzali więcej czasu. Ja myślę, że to jest bardzo...
Ja, ja, ja. A mąż?
A mąż sypia ze swoją sekretarką.
Tylko w weekendy.
Czyli pozostałą część tygodnia. Dobrze, a czy ta pana sekretarka,
Joasia.
Joasia, e, czy jest kobietą atrakcyjną?
Bardzo.
No, gratuluję. E, I Joasia, jak rozumiem, jest usatysfakcjonowana.
Zawsze.
Da się? Proszę pani, a to są tylko weekendy. Z tego, co widzę, pani mąż przeżywa przez panią bardzo trudny okres. Skupiając się jedynie na własnych potrzebach, zapomniała pani, że jego potrzeby są równie ważne. Proszę zobaczyć, jaki to jest kruchy, delikatny mężczyzna. A pani, z tego co słyszę, cały czas go atakuje. Nie wychodź z innymi, nie sypiaj z innymi.
Nie popychaj mnie przy ludziach.
To. Proszę pani, powinna się pani poważnie nad sobą zastanowić. Skieruję panią na grupową terapię anonimowych mężocholiczek. Pani mąż potrzebuje odrobiny wytchnienia. Czujesz się osaczony i atakowany? Nie daj się terroryzować żonie. Program Wolny w niewoli powstał, by chronić mężów takich jak ty. Pamiętaj, małżeństwo nie zawsze oznacza koniec.